Witajcie, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thundera. Mam nadzieję, że wam się spodoba i tak to łapencja w górę i subik mile widziany. Wbija się na Discord Dzika, link w opisie oraz do dywizjonu Dziki Gon! Jej! No i co, dzisiaj gramy bitwy lotnicze, Jakiem 9T. Lecimy. Jak widzicie, nie mam jeszcze żadnej amunicji na Jaku 9T odblokowanym, no i więc gramy oczywiście podstawową amunicją. No i lecimy się rozpędzić. Nie przypadam bardzo z tym samolotem, ale dobrze byłoby go wreszcie sobie kupić.
Sprawdzić mapę!
Dobrze byłoby, gdyby się po prostu nam przydał kolega. No i świetnie, lecimy do przodu. Nie pamiętam, po co ja miałem ustawione. Weźmy sobie chwilę jedną rzecz. Dobra, widzimy się zaraz. Mam wrażenie, że nie damy rady. No, dwa bombowce odciągnęły cały nasz team. Z tej strony spróbujemy złapać się za tą B25. Jeżeli jest taka szansa oczywiście. Co szczerze wątpię.
Potrzebuję osłony.
No to nie zadziała raczej. Musimy się może wznieść troszeczkę jeszcze. Wznosimy się, utrzymujemy się na wznoszeniu. Ten Spitfire jest niebezpiecznie blisko. No to co, do Mustanga lecimy.
Kieruję się do bazy.
Ale my lecimy prosto do góry z powrotem. Nie lecimy na niego. On też nie leci na nas, no i git. Ja czekaj, zmarnowałem na niego aż 5 pocisków. To oznacza, że teraz ten, który mamy, będzie odłamkowo burzący, jeżeli się nie mylę.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
Dobra, nie, widzimy się zaraz. Tam jest jeszcze druga B17. Jedna została strącona, ale tamta dalej lata. Jak zaraz sobie nawrócimy troszeczkę, będziemy mogli na niej ładnie polecieć. B17 już nawraca. Nie no, Spitfire próbuje mnie gonić. Jestem zbyt wysoko dla niego. Nie ma to sensu według mnie, no ale jak on chce, niech mnie zagoni. Fuck, on mnie dogoni nawet.
Dobra. No i dobra, szybko dałem się wybombić, no co ja mam powiedzieć.
Tylko tak dalej, a wygramy.
Kurde, nie jestem dobry w graniu jakiem 9T. Niestety. Wiemy sobie. Dobra. Jeszcze nie mogę podbić. Spróbuję podbić tylko. Okej, świetnie. I lecimy w górę, proszę Państwa. Lecimy w górę. Naszym celem jest spiąć się jak najwyżej. Powiedzmy na prawie 20 stopni. Coś to wystarczająco? Nie, trochę niżej może na razie. No właśnie, na razie jeszcze nie wydalam, a jestem na 20 stopniach ustawienia, dobra. 15 na razie i widzimy się zaraz. Kurde, not gonna lie, trochę zapomniałem o tym, że jestem w meczu. Ale ona, coś mam na tej wysokości. Jestem prawie na 4000 metrów. Całkiem dobrze. Jak widzicie, już prawie nikogo nie ma. Więc to, na co teraz lecimy, to jest najpewniej jeden z ostatnich bombowców, które gdzieś tu się zapodziały. No, spróbujemy kolegę złapać, spróbujemy. Ale więc no sorry, to się coś nie działo, ale po prostu szczerze zapomniałem o tym, że jestem w meczu teraz. Szczerze o tym zapomniałem. Dobra, gość leci prościutko na nas jak na razie. Więc może się uda go złapać ładnie. Dobra, to jest ostatni w ogóle gościu w tym meczu. A ja akurat mam 37, więc na pewno będzie ciekawie kolegę strącić. Jeżeli się uda oczywiście. Powinno się udać oczywiście. Nie mówię, że nie. Starling. Pan Laja 2. Weźmy sobie działka. Kolega zrzuca cały. Wszystkie bomby zrzuca. Okej, taki strzał kontrolny. Strzał kontrolny jeszcze jeden. O, ho, ho! Ho, ho! Ho, ho, ho! Jeden strzał z pocisków odłamkowo-burzących wystarczył, żeby się kolegi pozbyć skutecznie. Siu.
Samoloty wroga atakują bazę. Trzeba je powstrzymać.
Piękny samolot.
No i <laughs> śmiesznie całkiem. Co? <laughs> Mamy sprężarkę, jej! Amunicję 37 się przydało wybadać teraz. To powinien być mój cel. Amunicja 37. No to co? Jeszcze jedna bitewka. Dobra, bierzemy się za statkowanko. Wolno się rozpędza ten jak, ale jak widzicie, fajnie walczy z bombowcami. Bombowce nie są straszne. Dawaj podbij. O, świetnie. No i widzimy się zaraz. Ciekawa sytuacja. Nasz bombowiec atakuje myśliwiec. Jest szybszy od myśliwca? Co tam się stało? Dobra, nie, ja chyba naprawdę nie chcę wiedzieć. Naprawdę? Nie. A, już nasz bombowiec nie żyje, okej. Nie mam pojęcia, co tam się wydarzyło. Naprawdę nie mam pojęcia. No to mam nadzieję, że spotkam jakiegoś bombowca. Yo. Kolega na mnie nawraca. Nie, on nawraca na mojego teammate'a, okej. Nie widzę żadnych bombowców, co smutne troszeczkę. W stronie przeciwnika. Więc nie mam bardzo w co strzelać, szczególnie, że ten samolot jest przystosowany do strzelania bardziej. O kurde, mam gościa na plerach. Lecimy na niego.
Wróg wygrywa. Musimy kontratakować.
Nie wiem, gdzie jestem, jestem gdzieś w chmurze. Dobra. A ja za to muszę dać. I sobie lecimy na bazę.
Chłodnica na 100% ciśniemy. Nie wiem, jaką wartość sobie ustawiłem, żeby mi automatycznie zmieniało się na 100%, więc trochę dupa, jeżeli o to chodzi, ale chociaż zawsze coś. Dobra, nie wiem, co się dzieje. O, wreszcie wyleciałem. Ja tylko nawet nie wiecie, ile ja wylatywałem z tej chmury. Naprawdę. Dobra, do 10% można sobie zjechać.
Zróbmy coś i to szybko, inaczej przegramy.
Już na spokojnie. Jak widzicie, olej tylko 90 stopni, więc jest git. Jest git. Czego mi podniosło klapę automatycznie? Chciałem podnosić klap. Okej, czyli gdzieś tu jest przycisk od podnoszenia klap. Dobrze wiedzieć generalnie. I możemy do zera sobie zjechać na spokojnie. No dobrze, powiedzmy. Chociaż nie. To jest na górce, dobra, to jest na górce, to nie. Tylko żeby się bardzo nie odbijać. Ja jestem pewien, że któryś było jakiś useful przycisk. Ale nie mam pojęcia, który. A, B. No. No i klasa. Widzimy się zaraz. Dobra, startujemy. No, dawaj, no wznoś się, dawaj, dasz radę już. Siu. No i klasa. Widzimy się zaraz. Napuśćmy jeszcze rozkaz polowanie na oślep. No to chociaż wiem, gdzie kolega jest, zostawmy. Kolega sobie kampi na górze samej, to my sobie polecimy chyba po cele SI. Nie wiem, dlaczego mi automatycznie opuściło klapy znowu. To jest jakaś kombinacja, o której ja musiałem zapomnieć.
Nie. To też nie to.
Niech ktoś go zaatakuje!
Nie wiem, który. Nie wiem, czy one mi się same podniosły.
Musimy walczyć zaciekle.
Troszkę irytujące. Szczerze, ja w niego wolno jestem. Nie jestem aż takim dobrym fighterem. Nie jestem złym, nie powiem. Ale ja sam w sobie jestem całkiem średnim fighterem. Nie ufam sobie. Okej, dobra. Weźmy się w takim razie do roboty za cele naziemne. Okej, to są jakieś te. Okej. Próbujmy z działek. Zero Rax, co to jest? Są jakieś tigery? Dobra, moje umiejętności latania są całkiem nikłe, jak widzicie. Jak być może zauważyliście. Się już rozbiłem oczywiście. Kurde, czysty skill wam powiem. Czysty skill. <laughs> Czysty skill. Ale kolega został i tak wywalony, więc... Owoce. To ja mam powiedzieć, no troszkę mi nie poszło. Końcóweczka. A 1800 expa wleciało, 1800 expa wleciało. No to co, jak mamy amunicję, to teraz silnik. Do kolejnego.